Dobra, proszę bardzo, co można trafić w niemieckim lesie.
Dobra, to jest wysadzone. Ja też.
Pozostałości jakieś. Stanowiska jakiegoś zapewne. Albo, patrzcie, tu kable wyłażą.
A tu mamy taki schronik, co to jest, nie wiadomo.
Budki jakieś.
Jest jeszcze kawałek za.
Nie, no kable jakieś, zobacz. Tam masz elektryka.
Verzweifel.
To nie szło ten?
Gdzie?
Yy, no zobacz, jak wychodzą ci kabelki.
A?
I tam jest jeszcze kostka stara.
Aha, jakaś, jakaś łączni, łącznica.
No.
Łącznica. I tu jesteśmy właśnie na tym terenie.
Proszę bardzo. O, to jest ta kostka, są te kable.
I ten teren się będziemy przeszukiwać.
Jest Simplex i smutny TIANXUN.
Za zimno, nie ta pora jeszcze.
I co?
<laughs> Takie widoki.
Dobra.
Nasz przewodnik Piotruś, kolega nasz, dużo wie.
To Kamil.
Pozdrawiam.
Jego synem.
No.
No.
No, lecimy, szukamy coś dalej, może coś trafimy.
Kuba. Budki z tych są. Leśników, ale dzisiaj ich nie ma.
No, dobrze jest. Jak coś będzie, to, je, to się włączymy. No jest jakaś pierdoła miedziana, ale zapewne pozostałość po tym kablu. Jedziemy dalej.